Działo się to ponad tysiąc lat temu. W Wielkiej Polsce władał Kneź, książę, potężny władca Mieszko. Człowiek, który postanowił wprowadzić w swoim kraju rządy dyktatorskie. Przyjął chrześcijaństwo, aby podkreślić, że jest jedynym władcą namaszczonym przez jedynego Boga. Jego żoną została Dobrawa. Z Dobrawy miał wiele dzieci, w tym Bolesława, którego nazwą później Chrobry, i córkę, o której niewiele jest w podręcznikach naszych do historii. Córka Bolesława na imię miała Świętosława. Córka Mieszka pierwszego na imię miała Świętosława. Potężny władca Polan nie był księciem ukrytym głęboko w puszczy. Był znakomitym politykiem, władcą świadomym swoich czasów. Politykiem, który intrygami zdobywał dla siebie coraz większe znaczenie. Tam, gdzie nie pomagały intrygi, tam sięgał po miecz. Jego potężna i silna drużyna potrafiła pokonać niemal każdego wroga. Pewnego czasu do stolicy księcia Mieszka przybył młodziutki wiking, Norweg, który podawał się za Olafa, syna Trygwy. Odnaleziony przez estońskiego kupca na łodzi, wychowywał się na Rusi. Trafił na dwór naszego władcy. Olaf miał wielkie ambicje. Chciał zostać królem Norwegii. Mieszko, książę Mieszko, potężny władca, nie był pewien pochodzenia, nie był pewien sukcesu tego młodzika, który jedyny dowód na potwierdzenie, jaki posiadał, to znamię, które identyfikowało go jako syna Trygwy, jednego z władców Norwegii. Mieszko zastanawiał się nad tym, czy związek jego córki Świętosławy z Olafem nie przyniesie mu sławy i bogactwa. Przychylnie patrzył na uczucie, które rodzi się między młodziutkim wikingiem a jego córką Świętosławą.
Mieszko, będąc świadomym władcą, mającym plan rozbudowania swojego księstwa, sięgnięcia po koronę, zastanawiał się, jak rozegrać politykę na, na skalę europejską, nie tylko najbliższych puszcz, nie tylko najbliższych grodów, ale sięgał wzrokiem do Skandynawii, sięgał wzrokiem do Bizancjum i na, na tereny Cesarstwa Rzymskiego. Świętosława zakochała się w młodziutkim Olafie Tryggvasonie. Spędzali ze sobą bardzo dużo czasu. Mieszko, będąc niepewnym tego, czy ten wiking jest tym, za kogo się podaje, rozpoczął układy z królem Szwecji, Erykiem Zwycięskim. Na dwór księcia Mieszka przybyła drużyna szwedzkiego władcy. Eryk opisywany jest jako człowiek szalony. Wiemy, że ten silny władca był berserkerem, wojownikiem, który nie znał litości, nie znał strachu i nie znał bólu. To właśnie z nim Mieszko postanowił ubić interes. Oddać mu córkę, po to, by sprowokować go, po to, by sprowokować go do wojny przeciwko Danii. Świętosława nieświadoma była swojego losu. Całkowicie jednak podlegała ojcu. Mieszko wezwał dziewczynę do siebie i przekonał, że zostanie żoną szalonego władcy.
Dobra, biorę! Jeszcze chwilę, daj mi dziecko. Świętosławo, czy lepszy jest ten wariat niż to, niż to, co tutaj widzisz? Co ci się bardziej podoba?
Mało tego, że Świętosława przystała na wolę ojca, przyjęła też od niego polecenia. Eryk przyjął chrzest jako chrześcijanin, acz nie był chrześcijaninem do końca. Co ważniejsze dla księcia Mieszka, Świętosława przekonała Eryka do najazdu na Danię.
Masz w tym roku Prawda.
Młody Olaf został w grodzie Mieszka.
Bałtyk uczynimy morzem wewnętrznym. Będzie się kąpać.
Potem podróżował, trafił między innymi tutaj, do Wolina.
Uczynię morzem wewnętrznym. Jest pewna różnica. Tobie bliżej do Morza Czarnego chyba.
Tu żył w bractwie Jomswikingów i tu z nimi walczył.
Możesz mieć dwa. Dasz mi od swoich ludzi i okręty.
Myśl polityczna potężnego księcia Polan okazała się połowicznie skuteczna.
A córka będzie robić dzieci. Dzieci będzie mi rodzić. Nie tylko ona, ale będzie.
Odnosił sukcesy w walce wespół z Erykiem. Miał wpływ na to, co dzieje się w koronie szwedzkiej. Natomiast nie przewidział tego, że Olaf Tryggvason, młody chłopiec odnaleziony na łodzi estońskiego kupca, faktycznie sięgnie po tron Norwegii.
Teraz ja będę później puścił.